Przed potyczką naszych eksportowych drużyn mówiono przede wszystkim o szansach zarówno Ruchu, jak i Widzewa w rozgrywkach o europejskie puchary. Po losowaniu w Genewie podopieczni Franciszka Smudy walczyć będą z Borussią Dortmund, Atletico Madryt i Steauą Bukareszt. Awansują tylko dwie drużyny.
Zdawałem sobie już przed losowaniem sprawę, że każda grupa, która będzie rozlosowana, jest bardzo silna, ponieważ te 8 zespołów rozstawionych to już wiadomo, co za klasa była. A poza tym jeszcze te drużyny, które awansowały, również dobrą piłkę grają, także każda grupa jest silna i tutaj jeżeli chcemy konkurować z tą europejską piłką, no to musimy się sprężyć.
Przed mistrzami Polski bardzo trudne zadanie, to też coraz głośniej mówi się o kolejnych wzmocnieniach Widzewa. Na liście życzeń Franciszka Smudy jest m.in. piłkarz Zagłębia Lubin Radosław Kałużny. Czy jednak dojdzie do transferu, zadecydują najbliższe dni. Podobnie wymagającego rywala wylosował chorzowski Ruch. Niebiescy w pierwszej rundzie Pucharu Zdobywców Pucharów zmierzą się z Benficą Lizbona.
Na pewno jest to przeciwnik doskonały. Na pewno będziemy chcieli powalczyć, a zobaczymy, jak to wyjdzie. Takie nastawienie Widzew jest na fali, sami o tym wiemy. Gratulacje dla Widzewa za awans. No na pewno będziemy chcieli tutaj grać na remis, a zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Chorzowianie korzystny dla siebie wynik utrzymywali przez prawie całą pierwszą połowę. Dopiero w 45. minucie udało się łodzianom pokonać zastępującego Kołodziejczyka Piotra Lecha. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Marka Citki niezdecydowanie defensywy gości wykorzystał Jacek Dębiński. Do przerwy Widzew prowadził 1-0.
Spodziewałem się, że będzie większa przewaga mojego zespołu. Mówię mojego, bo czuję się widzewiakiem, ale wydaje mi się, że jest mecz bardzo delikatny, bardzo towarzyski, nie ma zbyt dużego tempa gry.
Tak jak w meczu w Kopenhadze z Brøndby, również w spotkaniu z Ruchem w drugiej połowie łodzianie zagrali lepiej i strzelili dwie bramki. W 56. minucie Marek Citko udowodnił, że jest jednym z najbardziej utalentowanych napastników w Europie. Po indywidualnej akcji popisał się kapitalnym strzałem. Kibice po tym uderzeniu bili brawo przez kilka minut. Widzew prowadził 2-0 i chorzowianie o wywalczeniu w Łodzi choćby jednego punktu mogli już zapomnieć. Z wielu jeszcze dogodnych sytuacji gospodarze wykorzystali tylko jedną. W 60. minucie błąd obrony Ruchu po raz drugi w tym meczu wykorzystał Jacek Dębiński. Ustalił wynik spotkania. Po dwóch bramkach właśnie Dębińskiego i jednej Citki Widzew wygrał pewnie z chorzowskim Ruchem 3-0.
Wypowiadał się w tym materiale Mirosław Tłokiński. Dla młodszych kibiców informacja, że to był jeden z bohaterów wspaniałej przygody z europejskimi pucharami łódzkiego Widzewa w sezonie 82-83, kiedy ta drużyna dotarła do półfinału Pucharu Mistrzów. Teraz przed obecnym Widzewem ciężka jesień, trzeba będzie grać co kilka dni, a przecież w zespole Mistrza Polski są także liczni kadrowicze. Tak jak w ubiegłym roku prosiłem o to, aby wszyscy życzyli Legii sukcesów w Lidze Mistrzów. Teraz proszę o wspólny doping dla piłkarzy Widzewa.
A w lidze po 6 kolejkach prowadził poznański Lech, czym zaskoczony był nawet sam trener tego zespołu Ryszard Polak. Jak się okazało, zna on dobrze swój zespół. Udowodnił to sobotni mecz w Tychach.
Kiedy Sokół Tychy ma nowego trenera, zwycięża. Gdy Albin Wira po raz pierwszy prowadził ten zespół w lidze, Tyszanie wygrali. Podobnie było w przypadku Bogusława Kaczmarka. Sokół pod jego wodzą w meczu z Ruchem również zainkasował 3 punkty. W siódmej kolejce Tyszan prowadził trzeci już w tym sezonie trener, były asystent Białka i Kaczmarka Marek Kostrzewa, który miał być szkoleniowcem w tym klubie jeszcze przed rozpoczęciem rozgrywek.
Przed sezonem drużyna była w rozsypce, jeszcze nie wiadomo, jaka będzie sytuacja w klubie, dlatego myślę, że teraz jak już klub organizacyjnie zaczyna dobrze funkcjonować i po prostu zaproponowali mi podjęcie pracy, zgodziłem się, bo myślę, że z tym zespołem można pracować i można coś osiągnąć.
Rywalem Sokoła był w sobotnim meczu lider Ekstraklasy Lech Poznań, który także chciał zdobyć tutaj punkty.
Na pewno nie przyjechaliśmy tutaj, żeby przegrać. No dość nieoczekiwanie jesteśmy liderem po 6 kolejkach. Chcielibyśmy to utrzymać jak najdłużej. No i zobaczymy, dzisiaj będziemy na pewno walczyć o zwycięstwo.
Grający w żółtych strojach piłkarze Sokoła już w 12 minucie objęli prowadzenie za sprawą Krystiana Szustera. Chwilę po tym wyrównał jednak Krzysztof Piskuła, a po pół godzinie gry Lech prowadził 2-1, gdy Artur Wichniarek po raz drugi pokonał Jarkiewicza. W drugiej połowie na boisku panowała już tylko jedna drużyna.
Po męskiej rozmowie w szatni wyszli, powiedziałem im, że muszą uwierzyć w swoje umiejętności, po prostu poszli za ciosem i myślę, że będzie coraz lepiej.
Tuż po przerwie wyrównał Krzysztof Bizacki, a potem byliśmy świadkami teatru jednego aktora. Bogdan Prusek w przeciągu 25 minut popisał się klasycznym hat-trickiem, wykorzystując dokładne podania partnerów, z których na uwagę zasługuje szczególnie to 40-metrowe w wykonaniu Konieczki. Bogdan Prusek strzelił swą piątą, szóstą i siódmą bramkę w tym sezonie i samodzielnie prowadzi w klasyfikacji strzelców. W tym momencie Sokół wygrywał z Lechem 5-2.
Pierwszy hat-trick dopiero zrobiłem w pierwszej lidze, no i w ogóle w drugiej, w trzeciej nie zrobiłem. Tylko strzeliłem 5, no ale to już <laughs> w trzeciej lidze. A tak hat-tricku żadnego nie zrobiłem.
Na 5 minut przed końcem meczu Paweł Bocian zdobył trzeciego gola dla Lecha, ale to nie poprawiło nastrojów w drużynie dotychczasowego lidera. Sokół pokonał poznańskiego Lecha 5-3 i było to najbardziej obfitujące w gole spotkanie tego sezonu, a Lech nie wygrał z Sokołem już od 3 spotkań.
Ja jestem w ogóle zdziwiony, bo pierwsza połowa wskazywała na to, że będziemy tutaj mieli jakąś dominującą rolę w tym meczu. Natomiast w pierwszych 5 minutach straciliśmy dwie bramki, obie właściwie po stałych fragmentach, bo raz rzut z autu, Drugi raz długa piłka, błąd Krygiera i praktycznie tak to poszło. No, wie pan, nie wiem, no bo rzeczywiście defensywa dość młoda, no ale takich błędów nie można robić, bo właśnie to, co wszystko w światło bramki, to bramki w drugiej połowie. No, wyszliśmy tak mało skoncentrowani i no wie pan, no nie wiem, co powiedzieć. No.
Ja się tego spodziewałem. Widziałem chłopaków teraz w dyspozycji w tygodniu. Wiadomo, przychodzi nowy trener, tak jak mówią, nowa miotła. Myślę, że chłopaki się tu zmobilizowali. Ja bardzo na nich liczyłem cały czas. Żyliśmy na zgrupowaniu tym meczem i myślę, że zasłużenie wygraliśmy. Dziękuję chłopakom, tym bardziej, że wygraliśmy z liderem i okazuje się, że jednak możemy w tej lidze walczyć naprawdę o bardzo dużo.
Przypominamy, że Sokół ma już trzeciego trenera w tym sezonie, a za nami dopiero 7 kolejek. Jak tak dalej pójdzie, Piotr Buller zdystansuje pod tym względem samego Jesusa Gila, prezesa Atletico Madryt. Na razie trenerzy mają szczęście, że rozpoczynają od zwycięstw, bo gdyby przegrywali pierwsze mecze, te zmiany następowałyby być może jeszcze szybciej. Ciekawie zapowiadał się mecz w Warszawie. Wprawdzie to już nie ta sama Legia, co w ubiegłym sezonie, ale w tabeli tego nie widać. Na Łazienkowską przyjechał w sobotę zespół, który po 3 porażkach odniósł 3 zwycięstwa, bijąc zespoły z ligowej czołówki.
Piłkarze GKS-u Bełchatów na mecz z warszawską Legią przyjechali z nadzieją, że uda im się nie przegrać po raz czwarty z rzędu.
Zdajemy sobie sprawę, że na pewno czeka nas bardzo trudny mecz tutaj na terenie Legii. Przyjechaliśmy powalczyć, przyjechaliśmy zaprezentować to, co do tej pory prezentujemy, walkę, ambicje, zaangażowanie całego zespołu.
Pierwsi zaatakowali legioniści, ale bramkę mogli strzelić goście. Dariusz Rzeźniczek skopiował jednak wyczyn Marka Citki z meczu Brøndby Widzew.
Powinienem jeszcze podjechać pod bramkarza i po ziemi ulokować piłkę w siatce.
Niewykorzystana sytuacja zemściła się na gościach szybko. Jeden z licznych ataków Legii zakończył się faulem w polu karnym na najlepszym zawodniku meczu Cezarym Kucharskim. Sędzia podyktował jedenastkę, którą na bramkę zamienił Ryszard Staniek. Chwilę później, gdyby Kucharski wykorzystał sytuację sam na sam z bramkarzem gości, warszawiacy o wiele spokojniej schodziliby na przerwę. Kucharski zrehabilitował się jednak po przerwie, wykorzystując dośrodkowanie Dariusza Solnicy. Trzecią bramkę dla Legii strzelił Dariusz Czykier, co jak się później okazało, zbyt uśpiło nieźle do tego czasu grających legionistów. Choć w tej sytuacji Sławomirowi Suchomskiemu nie udało się pokonać Grzegorza Szamotulskiego, to chwilę później bełchatowianie zdobyli bramkę. Jej autorem był Artur Lam. Mimo że do końca pozostało tylko kilka minut, goście postarali się o jeszcze jedną bramkę. Po faulu Jacka Bednarza w polu karnym jedenastkę dla bełchatowian wykorzystał Jacek Berenstein. Mecz w Warszawie oglądali wyjątkowi kibice nowożeńcy. Piłkarze Legii zrobili im ślubny prezent, wygrywając mecz z GKS-em.
Myślę, że mogę być zadowolony. Strzeliłem bramkę.
Karny został podyktowany po faulu na mnie, także myślę, że mam powody do zadowolenia. Na pewno widać po mojej grze, że miałem przerwę praktycznie dwumiesięczną.
Dziwi natomiast postawa działaczy Legii, którzy dopuszczają, by na ich obiekcie obrażać byłych piłkarzy klubu, konkretnie Szczęsnego. Może nienawidzący go teraz na Łazienkowskiej kibice zechcą wysłuchać racji byłego idola.
Ja przez całe życie grając w Legii uczciwie wykonywałem swoją pracę i okazuje się, że nie zasłużyłem sobie na odrobinę szacunku ani jako człowiek, ani jako piłkarz. I to mnie bardzo dziwi. Dziwi mnie to przede wszystkim dlatego, że myślę, że wszyscy wiedzą, którzy się interesują piłką, a jeśli nie wiedzą, to powinni się dowiedzieć, że ja odszedłem do Widzewa tylko i wyłącznie dlatego, że otrzymałem tam propozycję uczciwej pracy, a był moment, że byłem bezrobotny. Natomiast bezrobotny byłem tylko i wyłącznie dlatego, że w Legii usiłowano potraktować mnie jak niewolnika, jako człowieka, który skoro raz przyszedł do klubu, to nie ma prawa na przykład wyjechać za granicę. I wszystkim kontrahentom, którzy się latem zgłaszali, odpowiadano za moimi plecami, że Szczęsny jest nie do sprzedania, ponieważ właśnie podpisuje za chwilę z Legią kontrakt, co było kłamstwem, ponieważ nikt ze mną na temat nowego kontraktu nie rozmawiał. Co najmniej z kilku powodów. Przede wszystkim latem w Legii nie było pieniędzy i panowie działacze uznali, że skoro nie mają pieniędzy, to nie mają o czym rozmawiać z zawodnikami, co było pierwszym błędem, ponieważ są tacy, którzy w Legii chcieliby grać niezależnie od tego, czy mogliby tam osiągnąć wysokie apanarze, czy nie. Po drugie, nie rozmawiano, bo wychodzono z założenia, że no niektórzy nie mają innego wyjścia, tylko muszą grać w Legii, a to też nie jest prawda.
I w tym miejscu jedna uwaga dla tych, którzy potępiają swoich niedawnych idoli i dla tych, którzy takie potępianie usprawiedliwiają. Proszę Państwa, niedługo będzie tak, że na wszystkich piłkarzy kibice będą krzyczeć w nieprzyjazny sposób, ponieważ okaże się, że na przykład wszyscy piłkarze odejdą do innych klubów, a zatem na każdym stadionie wszyscy piłkarze będą wygwizdywani. Miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Poprzedni rok był wyjątkowo nieudany dla GKS-u Katowice. Choć było wielu zwolenników teorii, że jak prezesem PZPN-u został Marian Dziurowicz, to katowiczanie nareszcie sięgną po mistrzowski tytuł. W tym sezonie Piotr Piekarczyk po powrocie do GKS-u ma szansę znów zbudować tam silny zespół. Przecież Bordeaux było wyeliminowane pod wodzą tego trenera raptem 2 lata temu. W sobotę GKS grał ze stołeczną Polonią.
W 6 spotkaniach warszawskiej Polonii 4 odbyły się na wyjazdach. Na boiskach rywali drużyna stołeczna radziła sobie nie najgorzej, zdobywając 7 punktów. W siódmej kolejce warszawianie gościli w Katowicach i byli dobrej myśli.
Nasze boisko było zamknięte, musieliśmy grać na wyjazdach i w tej chwili jest to kolejny nasz mecz wyjazdowy i wiadomo, jeżeli chcemy się liczyć, to musimy zbierać punkty.
Z kolei GKS nie najlepiej czuje się przed własną publicznością. Z 11 zdobytych w tym sezonie goli 8 padło poza Katowicami.
Trudno nam się gra u siebie. Wiadomo, dzisiaj każda drużyna ligowa łatwiej się jej gra na wyjazdach. Zresztą my też właściwie do tej pory żeśmy nie przegrali na wyjazdach. Też lepiej to wyglądało, jeśli chodzi o ofensywę i nawet skuteczność.
Od początku potyczka przebiegała zgodnie z założeniami trenera Majewskiego. Polonia grała uważnie w obronie, licząc w ataku na kontr. Napastnicy Katowic po raz kolejny byli bezradni wobec szczelnej defensywy rywali. Na przeszkodzie stawał też dobrze usposobiony bramkarz czarnych koszul Piotr Wojdyga. Pierwsza połowa bezbramkowa. W drugiej przełomowym momentem było wprowadzenie do gry weterana boisk Jana Furtoka i rekonwalescenta Zdzisława Strojka. Przed meczem trener się nie mylił. Furtok ożywił i urozmaicił grę Katowic w ofensywie. Strojek strzelił natomiast bramkę na wagę 3 punktów.
Przed meczem chłopaki tylko patrzyli, czy się rozbiorę, czy nie, a to w każdym razie mobilizująco działa i postanowiłem już od dwóch meczy się rozebrać. Na Hutniku też byłem i chłopaki dobrze grali, także nie było potrzeby wejść, a no tu, jak powiedziałem, był bardzo ciężki mecz. Już od samego początku wiedzieliśmy, że to będzie bardzo trudny mecz i bardzo ważny zarazem dla nas i zdecydowaliśmy z Petrem Piekarczykiem, że wejdę na ostatnie pół godziny.
Widać było, że trener zrobił właściwe zmiany. Weszliśmy z Jasiem, pomogliśmy kolegom. Ważne, żeśmy zdobyli 3 punkty właśnie.
Proszę Państwa, wcześniej oglądaliśmy trzech naszych reprezentantów w europejskich pucharach. Od występu czwartego rozpoczynamy przegląd pozostałych spotkań. Hutnik tak dzielnie i skutecznie walczył z Sigmą, że do Wronek zespół ten wybierał się ponoć po zwycięstwo. W tym sezonie o 3 punkty na stadionie Amiki nie będzie jednak łatwo.
Po dwóch słabszych występach Amica nie dała szans bohaterom wtorkowej rywalizacji w europejskich pucharach. Adam Fedoruk, Mariusz Tomziński i Dariusz Jackiewicz przegasili znacznie wspaniałe nastroje pod Wawelem. Trener Hutnika Jerzy Kasalik kilka dni temu był pewien, że ma klasowy zespół. Teraz nie dość, że musiał zmienić zdanie, to jeszcze zagroził swoją dymisją. Dla Amiki 3-0 z Hutnikiem to powrót na fotel lidera. Piłkarze Odry Wodzisław rozgromili tydzień temu Sokoła. W minioną sobotę zostali sprowadzeni na ziemię we Wrocławiu. Śląsk prowadził po bramce Jarosława Góry, który nie zdołał znaleźć pracodawcy za granicą. Dwie pozostałe bramki dołożył Tomasz Moskal. Odra odpowiedziała tylko golem Zagórskiego. Trener Beniaminka Marcin Bochynek zganił swoich piłkarzy głównie za brak serca i ambicji. We Wrocławiu tymczasem wierzą, że Wiesław Wojno powtórzy swoje sukcesy z Lubina. W Stomilu do tej pory narzekano głównie na brak szczęścia. Tym razem olsztynianie nie mają prawa narzekać. Wprawdzie w Częstochowie pierwszą bramkę strzelił dla Rakowa Robert Kugiel, ale potem piłka trafiała tylko do bramki gospodarzy. Najpierw sami ją sobie wbili, za co zmieniony został Kretek. Głupio stracony gol podłamał piłkarzy Rakowa i po przerwie rezerwowego bramkarza Matuszka pokonywali kolejno Płóciennik, Wachowicz i Klimek. W ten sposób Stomil zdobył efektownie pierwsze swoje ligowe punkty w Częstochowie.
Coraz większy kryzys w jakże zasłużonym dla naszej piłki Górniku Zabrze. Fatalny początek sezonu pogłębiła porażka w Krakowie. Bramka Janusza Świerada pozwoliła Wiśle odskoczyć od niebezpiecznych rejonów tabeli. Górnik w nich został. W dziewiątym meczu tej kolejki spotkały się dwie ostatnie drużyny w tabeli. Zagłębie wygrało pierwszy mecz w tym sezonie. Jedynym zespołem bez zwycięstwa jest ŁKS. Co ciekawe, w tej kolejce odnotowaliśmy aż 8 wygranych gospodarzy i jedną gości. Piłkarze Lecha krótko cieszyli się z prowadzenia w tabeli. Na pozycję lidera wróciła Amica. Powoli krystalizuje się ligowa czołówka, do której zaliczamy pierwszą piątkę. Po dwóch kolejnych porażkach na dziewiąte miejsce w tabeli spadła warszawska Polonia. Nieznacznie poprawiły swoje miejsca w tabeli zespoły Stomilu, Wisły i Zagłębia. Ze strefy spadkowej ciężko wyrwać się klubom śląskiej elity, ale najdramatyczniej wygląda sytuacja Łódzkiego Klubu Sportowego. Trudno uwierzyć, że ten zespół miał szansę na start w pucharach. Po 2 latach szykuje się w Łodzi kolejna rewolucja.